Kolejne miejsce naznaczone symbolem masońskim, tak jak mówią tu miejscowi chrześcijanie, takie ułożenie gwiazdy no, wskazuje na głowę złego ducha, głowę tego, który sprzeciwia się Bogu. Maryjo, złam panowanie złego ducha, złam wszelkie symbole masońskie, wszelkie zło. Maryjo, Ty głowę węża depczesz, Tobie zawierzam to miejsce wszystkich ludzi, cały świat. Maryjo, Ty króluj w sercach naszych. Niech wszelkie działanie złego ducha, wszelkie działanie masońskie będzie pokonane przez krew Jezusa, przez krzyż Jezusa, przez niepokalane serce Maryi. Maryjo, Ty zwyciężaj, Ty bądź naszą mocą i siłą. Panie, spełnia się to słowo, że Twoi nieprzyjaciele postawili swoje znaki w Twoich świątyniach, ale Ty, Maryjo, zwyciężaj, bądź królową. Amen.